Panienka była, lecimy z kolejnym znakiem. Szybciutkie czytanka, wyzwanie i lekcja przed Wami. Mamy lwa do miesiąca czasu. Lew, jakie wyzwanie przed Wami do miesiąca czasu? Jakie macie wyzwanie do miesiąca czasu? Jakie przed Wami wyzwanie dla lwa? Hmm. Zakończenie, kochani, pewnego rozdziału. Ja mam wrażenie, że tutaj chodzi o Waszą gotowość. Wy cały czas mm, jesteście w gotowości, wyczekujecie, kiedy możecie wdrożyć plan. Planem jest to, aby zakończyć przeciążenie. Mm, czyli wyzwaniem dla Was jest to, żeby zrzucić ciężar, który od dłuższego czasu żeście, kochani, dźwigali. Warto jest zebrać się, być gotowym do działań i ruszać do w stronę zamknięcia pewnego rozdziału. Żeby zamknąć rozdział. Wy jesteście już na to gotowi, przygotowani, kochani. No, czas, kochani, na zmiany. Czas, kochani, na zmiany. Może tu chodzić o jakąś wyprowadzkę. Może tutaj chodzić o zamknięcie jakiegoś jak najszybciej rozdziału w życiu. To, czego kurczowo się, kochani, trzymacie. Zmiany są nieuniknione. Być może chodzi o jakąś komunikację, być może chodzi o to, żeby zmienić energię w sobie. Energię, która Was do tej pory przytłaczała, kochani. Dokładnie. Coś się popsuło w Waszym życiu, Wy cały czas ubolewacie, jesteście tym przeciążeni. Warto jest coś w tej kwestii zmienić. To jest Wasze wyzwanie. Ponadto ja mam wrażenie, że yy, wyzwaniem jest również to, żebyście nie tracili nadziei, jeśli chodzi o jakiekolwiek działania. Wasza determinacja i cel. Tutaj chodzi o otwarcie się, ale ja myślę, że tak jakbyście w tajemnicy, w tajemnicy cały czas balansowali. Wybalansujecie pod, jeśli chodzi o, tak, próbujecie złapać równowagę w życiu. Chcecie znaleźć jakiś stały, stabilny grunt. Być może ukrywacie jakąś nową miłość, być może jest tutaj jakieś ukrywanie w ogóle jakichkolwiek otwartości czy uczuć. Może jesteście otwarci na to, żeby iść w stronę singlostwa, czy tutaj chodzi nawet o kwestie finansowe, być osobą zadowoloną. To od Was zależy, czy Wy będziecie dalej siedzieć i się zastanawiać. Uwolnijcie się od takich wątpliwości przy dokonywaniu wyboru. Tutaj Waszym wyzwaniem jest to, że czas najwyższy, tak jak mówię, zakończyć już przeciążenie, zakończyć wszystko to, co Wam nie służyć, nie służy. No, balansujecie zamiast spełniać swoje marzenia. E, lekcja dla Was, drogie lwy, w tym miesiącu. Lekcja dla Was. Jaka jest lekcja dla Was?
Hmm. Koniec nauki. Cały czas uczyliście się czegoś, cały czas próbowaliście inwestować w coś toksycznego, kochani. Czas uwolnić się od tego. Pokusą jest stabilność. Pokusą jest, kochani, stabilność. O, a może wy chcecie po prostu uwolnić się od tego, co uważaliście za z jednej strony za toksyczne, a z drugiej strony za stabilne. Może tutaj chodzić o kogoś, kto jest apodyktyczny w waszym życiu, ktoś, kto trzyma finanse i mm, no, wszystko w waszym życiu pod kontrolą. Ja mam wrażenie, że tu chodzi o uwolnienie się, ale również yy, wy cały czas inwestowaliście w kogoś, no, toksycznego dla was. No, kogoś może uzależnionego, uzależnionego od, yy, yy, od finansów, od tego, żeby yy, yy, rządzić. Odejdźcie emocjonalnie. Lekcja dla was to to, że wy w końcu odsuniecie się. Uczyliście się, jak się uwolnić, a teraz e, lekcja jest taka, że odchodzicie, odsuwacie się emocjonalnie. Wy wiecie, co wam nie służy i macie to już gdzieś, kochani. Tutaj chodzi o waszą determinację, o waszą determinację, być może o wasze spostrzeżenia, o waszą ostrożność, Hmm, jeśli chodzi o kwestie stabilne. Lekcją jest również to, żebyście wyciągali wnioski, co daje wam poczucie stabilności w życiu i czy przypadkiem, czy nie lepiej dla was odsunąć się od takiego, mm, ja nie chcę mówić, że jesteście materialistami, nie, nie, nie. Tu chodzi o to, że wy bardzo dużą wagę pokładacie, żeby hmm, być osobą niezależną finansowo. A lekcją jest to, że warto by było czasami odpuścić i odsunąć się od tego emocjonalnie. No. Co więcej, kochani, co więcej. Eee... Lekcją jest również to, żebyście wyciągnęli wnioski ze swoich planów, które, yy, które mieliście, które macie na obecną chwilę. Żeby wyciągnąć, wyciągnąć wnioski, być może tutaj chodzi o otwartość.
W kwestiach, o, nie podoba mi się, jeżeli tutaj są relacje, które wiszą na włosku i chodzi o, o kwestie związane z być może z sądem, z jakimś urzędem, warto jest o tym porozmawiać, żeby sytuacja się rozjaśniła. Wyciągnijcie wnioski, kochani, ze swoich planów i z tego, czy jesteście już otwarci na to. Radą jest co? Radą dla lwa w tym na miesiąc. Jaka jest dla Was rada? Kochani, wy stoicie cały czas w, na rozdrożu. Warto jest zawalczyć o to, małymi, powolnymi krokami zawalczyć o rozwiązanie problemów, o wyjście z jakichś dylematów, o to, żeby, mm, jeżeli byliście, kochani, powściągliwi co do dokonania jakiegoś wyboru, warto powolutku, małymi kroczkami zawalczyć. No. Mm, jaka jest jeszcze dla Was rada? Hmm. Przede wszystkim dążcie do zadowolenia. Jeżeli próbowaliście w jakiś sposób po cichutku, żyliście w iluzjach, że być może coś robicie, a faktem było to, że jednak wyczekiwaliście jakichś działań, bo byliście zdekoncentrowani, nie wiedzieliście, jakie, jakiego dokonać wyboru, no to radą jest to, żebyście nie siedzieli w iluzjach, że coś robicie, kochani, tylko zaczęli kombinować i dążyć do zadowolenia. Dzięki za uwagę, pozdrawiam Was, pa pa.